Minął czas długi w eterze smoczej, gdy pradawne smoki wezwały królciunia smoka do objęcia tronu i władzy absolutnej nad kmieciami utworzonej między wschodem a zachodem w Smródziemiu, czyli w Aulandii. W podzięce za ten dar królciunio smok i jako jeszcze w tejże branży nierozwinięty, powołał na stanowisko swojego doradcy i powiernika jednego z wyróżniających się na tle ówczesnego pospólstwa kmiecia, który swą charyzmą chyba i przedsiębiorczością potrafił sprzedać innym kmieciom dostęp do kałuż i jakoby do źródła młodości. Z tychże tak powstałych oddatków, tak, tak, oddatków, nie przesłyszeliście się, bo dobrowolnie kmiecie płacili rzeczonemu kmieciowi owe czynsze za dostęp do wodopoju. Zanim woda w kałuży poczęła ubywać, inne kmiecie spostrzegły, że to nie źródło. Król Smok wpadł na wspaniały pomysł i posłał swych posłańców do onego kmiecia z propozycją dołączenia do jego planów waulandzkich. I tak narodził się genialny, aczkolwiek wolno czy królciuniu tego po- powtarzać wiadomo dlaczego.
Narodził się genialny Zagrabiusz, jak się okazało, ze znamienitej rodziny banksteriuszy feralnych zza wielkiej wody. Ponoć ich opuścił w małej łódce, by samemu swoje interesa prowadzić. To też dzisiaj nadejszła wielkopomna chwila, gdyż od onego czasu mija dwanaście pełnych księżycy, od tamtej wyznaczonej chwili przez pradawne smoki. Oto dzisiaj zagry... Fu, Królciuniu Smok i Zagrabiusz Banksteriusz po licznych ostatnio rozjazdach spotykają się, by omówić ostatecznie czasy i by rozwijać nową strategię, gdyż kmiecie się pospołu nudzą, gdyż chyba poskąpiono im chłosty i pasza. Zatem nie zwlekajmy i przenieśmy się do jakże czarującego zamku Królciunia Smoka, a może nie, może najpierw podpatrzymy co u Zagrabiusza, by nas wprowadził na salony Królciunia. A więc posłuchajmy fragment ich narady.
Hmm. <clears throat> Hmm. Ach, zmęczą, zmęczą, żem bardzo o tych podróżach, mój szczurku kochany. Ty ze mną żeś był cały czas. Ach, i pasowałoby w końcu do naszego króla się odezwać, gdyż przecie dwanaście, dwanaście pełni księżyca minęło. Odkąd zarządzam, yy, k- <clears throat> zarządzamy z królciuniem. Muszę zapamiętać końcówkę. Zarządzamy. Nie zarządzam, tylko zarządzamy, by nie obrazić króla. Okej. Zarządzamy to naszą zagrodą zwaną yy, Waulandią. I trzeba się przyjrzeć, cośmy poczynili za postępy z naszymi bara... <clears throat> Może ktoś podsłuchuje. Kr- kmieciami, owieczkami. Niech będzie. Hmm, muszę spojrzeć tu na parlamentira, chyba znowuż jest tutaj, przy świecy. Dobrze, wybieram runy i czekamy. Hmm. Dobra, runy wybrane. No i cóż, czekamy, szczurku, zobaczymy, co się wydarzy. Halo, halo, miłościwie yy, ich, nie mnie, ich grabiący królciunu smoku, halo, halo.
Eee, hmm, Zagrabiusz miał dzwonić. O, dzwoni, dzwoni. Halo, Zagrabiuszu, Zagrabiusz, odbiór.
Ach, królu.
Zagrabiusz.
Rozumiem.
Zagrabiusz.
No jestem, no widzę, że jesteś rad, że widzisz mnie, tak?
E, bardzo rad, że ciebie widzę. Zagrabiusz, halo?
No jestem, jestem.
Zagrabiusz. Co, co ci niesie do mnie dzisiaj, Zagrabiuszu? I w ogóle y, muszę ci się przy... ten, a zresztą później ci powiem. Na, na razie to...
Znowu kropki łączyłeś.
Y, nie, nie do końca. Wynalazek Wałczy mi przysłał fajny, ale to później. Y, no, także wiesz. Byłem zajęty łączeniem kropek, no, ale wcześniej, nie teraz.
Mhm.
Podpisuję nowe ustawki, jakbyś to nie widział, widzisz? Jakem rad cię widzieć i, i słyszeć, gdzieżeś się podziewał.
Mhm.
I wszyscy, myśl, wszyscy, wszyscy tutaj zaraz w komentarzach napiszą, że dawno ci nie było i się martwili.
Ach, król jakiś.
Pytali, gdzie Zagrabiusz, gdzie Zagrabiusz. Chlebem i smołą kmieć.
To oni te komentarze, gdzie oni wywieszają? Pod zamkiem? Na glejtach?
Gołęb, gołębiem nam, nam tutaj przysyłają. Nie wiem, czy wiesz, ale
A ty mówiłeś jak w Podlimpiadzie, że gołębia trzeba, ci co gołębia mają, mogą nawet go przynieść, tak? A, ciekawie.
mogą przynieść, ale jeszcze Zagrabiuszu tutaj jest, wiesz o tym, że mamy nową Pocztę Królewską. Słyszałeś o niej?
Tak, tak, słyszałem o tej poczcie i bardzo dobrze się sprawuje.
Mhm.
Zatem, no, żeby pokazać kmieciom, że jest u nas etykieta dworska, widzicie, te parlamentiry robią wszystko, że ja przebijam, bo no tak działają parlamentiry, jeszcze nasi mendycy się głowią nad miksturą w tych parlamentirach. No ale cóż, witajże, witajże nasz król Ciuniu, jakem ja Zagrabiusz, skoro mija dwanaście miesięcy, to znaczy tak zwanych pełni księżyca od nakazania pradawnych smoków, nasz miłościwie grabiący nas <clears throat> ich król Ciuniu, podróżował żem po Wałlandii, dokonując spisu kmieciowego, co by hmm, nasze stado, <clears throat> gromadę kmieciów podliczyć. Otóż, jeszcze muszę skosztować mojego wina. Mm. I by na nowe ustawki ich właśnie przygotować, bo to nie jest, och, mój szczurek aż się prze, prze, przewalił, jak mówię o ustawkach. A więc im większejszy pasa zaciskanie, siejąc plotki, to większe oddatkowanie im zapodamy. I wielu kmieciów bowiem Z nudów i że nic się nie dzieje strasznego, poczęło samodzielnie próbować pozyskiwać krzyżówki te zakazane w Waulandii z ponad dziesięcioma słowami, dlatego ja myślę, że te słowa będzie można zakodować, żeby oni w trzech słowach się męczyli.
Mhm.
I pomyślał, obmyślił, że rewolucyjnie, mm, jak ich tutaj przeciw ich rewolucji tutaj zadziałać, bo im do głowy pomysły rewolucyjne się skrzyć w ich trzykomórkowych, jak to mendycy nasi udowodnili, umysłach poczęły. To też potajemnie będąc w rozjazdach, zacząłem ich na glejtach katalogować, by nasi niedoucy mendycy poczęli sprawdzać, jakie postępa poczynili żeśmy i co możemy ulepszyć dla nas, królu, dla skarbca, panie.
Hmm.
Taki oto mój wstęp.
No z tego, co powiadasz, szykuje się dla nas dużo pracy, Zagrabiuszu. No i dukatów więcej w naszym skarbcu. Zatem, Zagrabiuszu, jakie, jakie to nasze bary, <clears throat> kmiecie są te... Barany miałem, przepraszam. Kmiecie, tak. Jakie nasze kmiecie są teraz? No, gadajże, azalisz, gadajże, bo zniecierpliwiony żem trochę.
Otóż <clears throat> na początku mego objazdu po Waulandii zobaczył, że na nowo wychodzących ze swych nor i chałup e, zamaskowanych kmieciów, e, co to Deltusia, którego tam hodujesz u siebie, obawiali się i plotki o jego potomkach i chomik Rona e, wyszli sprawdzać w naturze. O tak, tego, tego tutaj rzeczonego naszego kochanego Deltusia. Pomaga nam skorygować trochę kmieciów. I te kmiecie sklasyfikowaliśmy, ano ja, jako płochliwe kmiecie. Tak, spojrzę mój glejta. Tutaj zapisane w mojej księdze. Tak, płochliwe kmiecie. Ach, jeszcze chusteczkę mam, bo się pociłem przy tym. A więc yy, zapisaliśmy je.
Kmiecie.
Tak, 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 widzicie.
Eee.
O, bójcie się, bójcie, tak, tak. A więc te kmiecie, tak, tak, tak.
Dobry Deltuś, uspokój się.
Oni wyszli sprawdzać. Te, te kmiecie sklasyfikowaliśmy jako płochliwe kmiecie, co to na widok poruszających y, się, tu zapisałem, od, odmaskowanych kmieciów i innych ruchów w krzakach i czy gdziekolwiek, na trakcie własne odchody poczyniali na drodze, niestety. Potem liczne leczenie urazów nie tylko na psychice mieliśmy, nasi wojowie mieli. No i oznaczył, żem tych kmieciów jako kmiecie samopłochliwe. Tak, tak.
Samopłochliwe. Jakie to są kmiecie samopłochliwe?
No takie, co właśnie żem rzekł, że właśnie no bezmyślnie własne odchody zostawiali i na nich się poślizgali, który pomógłby pokryć i dlatego wymyślił, że nowy oddatek od samokłopotowy, bo no takie no, to jest kłopot po prostu. I oczywiście odpowiednio zawyżone te wypadki ewentualnie by pomogły właśnie pokryć to, co się właśnie wydarzy u takich kmieciów. Oczywiście odpowiednio zawyżone, bo przecie należy nam się opłata za troskę, królu, nieprawdaż?
Co najmniej czterdzieści procent w górę.
O kurczę, jakże nie więcej. Także płochliwi...
Andrzej tak robi. Andrzej, słuchaj, ja sobie od Andrzeja to odpisałem z tabelki, bo on tak ma właśnie tu.
Mhm. Ach, ten Andrzej. Irytuje mnie, no. Ale niech będzie.
Hmm.
Mogę królu mówić? Pozwolisz, azalisz?
A, a Zalisz, e, oczywiście.
Aczkolwiek tak.
Aczkolwiek poniekąd także.
Płochliwe kmiecie, tak dla ciekawostki twojej mam tu zanotowane, że płochliwe kmiecie charakteryzują się niską samooceną, szmatą narzuconą na aparat gębowy i łypiące na lewo, prawo czujne oczy, a także dużą podatność na sugestie nasze.
Mhm.
<laughs> Co w rezultacie w autosugestię się zamienia. <laughs> Jakże genialne, po prostu niesamowite. Takie kmiecie nam są jak bardziej potrzebne. I takie kmiecie z radością przyjmują myślenie za nich i wmawianie im, że namiot scypawienny jest dla nich wybawieniem i każdy, och no, każdy od nich dukat wędruje do naszego skarbca.
Hmm.
Nie słyszę braw, królu, no to no, należą mi się.
A brawo! Bravissimo Zagrabiuszu, powiem ci. Już ich uwielbiam za to. No. Oby każdy kmieć pozostał tedy naszym rządzeniem. Y,
Twoim, panie, rządzeniem niech będzie.
tak.
Wtedy sprawne.
I wtedy
Będzie sprawne.
wyjąłeś mi to z parlamentira.
No, dobrze, dobrze, królu, od tego jestem, żeby ci pomagać. Zatem ja, Zagrabiusz, mówię ci spokojnie, królu, nie tak szybko. Otóż ta największa zaleta, także, czyli podatność na sugestię, czyli jest ino wadą płochliwych kmieci. Tak, niestety, dobrze słyszysz, królu, królcinu, jest ich wadą. Otóż przy tak czujnych, posry... <clears throat> wystraszonych kmieciach wystarczy, że ktoś nie od nas puści plotkę. No i taki kmieć może ulec samopoślizgowi i na ten przykład wpaść pod wóz na trakcie czy końskie, pod końskie kopyta. No i wtedy bida. Możemy wymyślić wtedy, a i dobry pomysł, możemy wymyślić wtedy nowy program opieki umysłowej, co by im skłonność do samopoślizgu wyperswadować. Ha!
Hmm.
A może pieluchy podróżne ze szmat? Tu poniekąd możemy, panie, pomyśleć.
Hmm.
Co ty na to? O szmatach, pieluchach podróżnych i na to oddatki?
Wiesz co? Ja ci powiem, Kmiecie już są tak obłożeni podatkami, jak normalnie mm, przesyłki z Farmazona się pakuje, żeby się nie uszkodziły.
Mm. Mm.
E, tak są właśnie obłożone, jak tak sobie ostatnio pomyślę, co byśmy tym kmieciom jeszcze... A w ogóle nie wiem, czy wiesz, ale Wałci, e, ty masz ścisły umysł, tak? I ja sobie tak pomyślałem, że skoro już masz, masz ścisły umysł, pokaż, jaki masz ścisły.
Dzisiaj tak. To od brata Banksteriusza dostałem.
A teraz... A ja, ja ci pokażę, co mi Wałci wymyślił, żeby mieć jeszcze bardziej ostry wzrok.
Mhm. Dobrze. Nie no, żyleta, żyleta, gilotyna. Brawo królu, brawo, zdrowie.
Se wyglądam teraz, nie?
Tak, wreszcie widać, że myślisz.
Mhm. A to wcześniej nie było widać?
No. Nie no, wcześniej jesteś tutaj, y, próbujesz być zamyślony, bo jesteś skupiony na podpisywaniu ustawek. A teraz y,
Jak lepiej wymyślam, e, e, zamyślony wy-, wyglądam, jak, jak tak wymyślam i myślę.
Kiedyś, kiedy będziesz przysypiał na moich ustawkach, możesz zakładać te okulary i, będzie, i wyglądasz wtedy jak żyleta, która tnie niczym y, nieposkromiony pisarz y, wszystkie ustawy y, w taki sposób, że są proste, przejrzyste, ale tylko dla nas.
Ale to tak jak w Stanach Zjednoczonych.
Dokładnie.
A byłeś w jakimś stanie kiedyś takim? Jaki jest twój ulubiony stan?
A co to za stan?
Stan.
No taki stan.
A, mój ten taki jest taki.
No ten stan, no ten stan.
Okej.
No.
I wiesz co, tak jeszcze sobie tylko, bo widzę, że se fajnie wyglądam, to se strzelę zdjęcie na Kingstagrama, wiesz o co chodzi?
Mhm.
O. Bo trzeba dbać o to, żeby nasz lifestyle był widoczny bardzo dobrze.
A się ten król rozbił. No dobrze, to heroldowie będą wiedzieli, co na glejtach malować. I żeby król jest taki, o, to jak będziesz ustawy podpisywał i wydawał rozporządzenia na ciebie, to będziemy tutaj takie lansować.
Mm. No i to jak to kmiecie w sąsiad mediach rozpuszczą, to naprawdę nasza w ogóle sława pójdzie do góry.
Dobra, przy samopłochliwych kmieciach lepiej o rozpuszczaniu się nie mówić.
O, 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 o! I wtedy nową opłatę pieluchową im nałożymy trybutem. Co ty na to?
A, w sumie tak, to wtedy mogą, wtedy i poślizgów unikniemy. Dobry pomysł, królu, dobry pomysł.
Mm?
Widzę, że rządzenie ci służy i nie marnujesz czasu na próby łączenia kropek, tylko na konstruktywne działanie w podpisywaniu moich ustawek.
Dziękuję, dziękuję.
Brawo, brawo, królu. No. O, królu, to co dalej mam opisywać?
Mm. No, słuchaj, Zagrabiuszu, dziękuję. Dziękuję, a teraz dalej, że opisuj, jakie jeszcze bary, <clears throat> bar, bar, k, k, kmiecie, tak?
Też dobrze, no.
No,
U nas istnieją, tak?
no jakie, właściwie skąd one, tak, my już wiemy skąd są te kmiecie, ale One się nam zrobiły takie gatunki, podgatunki. Jakie jeszcze właśnie są?
Otóż <clears throat> tak już sprawdzam spisy, właśnie tutaj.
A te, te jeszcze takie płochliwe ostatnio się jakieś pojawiły, mówiłeś.
No to to były samopłochliwe, a więc azalisz także mamy grupę, co to nazwał ich, że kmiecie też samopłochliwe, ale jest kolejna ich grupa, które to są kmiecie zamotane.
Mhm. Zamotane?
O kurczę, i to jak? Królu,
Hmm.
zamotane to taki rodzaj kmiecia, który sam nie wie, czego chce i w co wierzyć. Taki kmieć cechuje się szmatą antychomikronową na brodzie, co by w chwili niepewności nakryć aparat gębowy, a gdy nikt nie widzi, znowu odsłonić ów aparat rzeczony. Cóż, to problematyczny rodzaj kmiecia, bo co to, co to raz wygląda jak ten wtedy, jak nasunie ten aparat gębowy, ten chomikronowy prześcieradło, to wygląda jak pożądany ten nasz kmieć samopłochliwy. By za chwilę negować, ale mimo to ten kmieć jest właśnie tak nieprzewidywalny, bo za chwilę, jak nikt nie widzi, on tą, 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 tą szmatę ściąga, no i udaje takiego, no jak to się mówi, yy, jest już zdolny do chwilowej obserwacji, że nic się nie, jednak nie dzieje i żaden chomikron nie atakuje jego aparatu gębowego. No i taki kmieć dlatego przynosi te, no, yy, odchod, <clears throat> nie przynosi dochodu, o, bo kiedy już myśli, że coś ze strachu wydali, nagle dostaje za twardo myślenia i nieruchomieje w swojej norze czy chałupie, no i w tym swoim samostwardnieniu.
Mhm. No, goryla, no.
No i wtedy <laughs> goryla.
O, o gory, goryla loga. No, rzeczywiście trudno tu wymyślić oddatek na taką grupę kmieciową. Masz coś?
Tak, mam, mam, mam królu oddatek um, hmm, od samozatwardzenia. O właśnie.
Jaskółka pisze, że kmiecie też są omotane. Czy to prawda?
Och, ale te są zamotane, bo to jak zdejmuję z aparatu gębowego, to już nie jest omotany, tylko jest zamotany.
A. Widzisz, Piotyra, ty się nie śmiej.
Ale
Nie śmiej się.
za pomoc we wska- właśnie, to będzie oddatek od samozatwardzenia, to znaczy za pomoc we wskazaniu, mi teraz mój ścisły umysł pracuje, we wskazaniu drogi myślenia i rozwianie jego wątpliwości, to by się odblokował.
Poważne rzeczy mówimy. Ja sobie wyostrzę wzrok.
<laughs> Wtedy może i z pieluchy tej skorzysta. Ale no nie będzie to łatwe, bo będzie jak pacholęcia pytał wiecznie, a dlaczego? A dlaczego? A dlaczego? To też będzie trzeba powołać biegłych wojów w dyscyplinie przypominawczej z naszymi maczugami przypominawczymi, co by takie, takie, takiego samostwardniałego rozmiękczyć.
Mm.
Oczywiście za dodatkową opłatą sakwy owego kmiecia. <laughs> Żem genialny. No przecież to usługa, nieprawdaż, panie?
Mhm. No słuchaj, na pewno damy radę z naszymi zajefajnymi wojami. Dobrze, Zagrabiuszu, dalej. A jakie mamy kmiecie, bo tu yy, kropki, yy,
Co? Jakie kropki?
no, długopisy na mnie czekają, sorry.
No. Kolejnym gatunkiem kmieciów na szczęście, tak, kolejnym gatunkiem <laughs> na szczęście są kmiecie nadgorliwe.
Takie tak, taka sytuacja.
Co to nawet na siebie samych donoszą, do naszych reguł się bezgranicznie przystosowują i bez łoju się wślizgują w nasze nakazy. Ale z drugiej strony te kmiecie, aczkolwiek wspaniałe, nadgorliwe, mają jedną, jedyną wadę.
Mhm.
Otóż są wrażliwe na samosugestię, co powoduje, że zatracić się mogą w autosugestiach swych wtedy, kiedy ich strolszeptuje ktoś nawołując z krzaków i możemy takiego rzeczonego kmiecia przez plotkę stracić, gdyż ulegnie autosugestii, bo ten poprzedni sam utwardzi się i podda się wątpliwości, wątpliwość takie trollszepty zza krzaków, a ten nadgorliwy no nie wytrzyma także i potraktuje to jako odezwę waszmości z parlamentira jakiego, że niby to z chaty zawróci umysł na troll szepty głupie i poschiznie się na własnej.